Kongres Kół Gospodyń Wiejskich Powiatu Limanowskiego to wydarzenie, które już po raz piąty zorganizowała lokalna organizacja turystyczna powiatu limanowskiego przy współpracy ze Starostwem Powiatowym w Limanowej. Już na stałe wpisało się ono w kalendarz wydarzeń, które promują i popularyzują działalność kół gospodyń wiejskich, bo na mapie województwa małopolskiego w żadnym innym regionie nie funkcjonuje i nie działa tyle stowarzyszeń, ile jest właśnie na terenie powiatu limanowskiego. W tegorocznym kongresie udział wzięło ponad dwieście pięćdziesiąt osób, a gościnnie na to spotkanie został zaproszony Kaszubski Zespół Regionalny U Partelce z gminy Studzienice. Zapraszamy na relację z wydarzenia, które odbyło się w Centrum Konferencyjno-Bankietowym Sting w Mszanie Dolnej.
Zadanie jest współfinansowane ze środków budżetu województwa małopolskiego oraz lokalnej grupy działania Przyjazna Ziemia Limanowska.
Na kongresie mamy prawie siedemdziesiąt kół gospodyń wiejskich, no jest to rekord z tych pięciu edycji. No jest to ponad dwieście dwadzieścia osób, także są koła, które się w tym roku zarejestrowały i to są koła nowe i one też pozytywnie odpowiedziały na nasze zaproszenie.
Jedzenie jedzeniem, ale otoczka jest naj, najpiękniejsza.
A ta otoczka to piękne panie przede wszystkim.
Oczywiście o to mi chodziło, nie chciałem to wprost powiedzieć, ale tak jest faktycznie. Te pięknie panie są podstawą działalności kół gospodyń wiejskich, a reszta to jest tylko dodatek.
Jest to naprawdę wielka rzesza kół, które promują z jednej strony nasz powiat, ale przekazują tą tradycję, przekazując wspaniałe właśnie nasze też wyroby kulinarne, wyroby tradycyjne, rękodzieła, ale też tradycje właśnie naszego powiatu.
Czyli Limanowszczyzna po prostu ma się czym chwalić na zewnątrz.
Tak, oczywiście jesteśmy bardzo dumni i chwalimy się tym. No i oczywiście to nasze spotkanie, by też podziękować i być z paniami, bo z reguły bywa tak, że to przy różnego rodzaju okolicznościach panie nas właśnie goszczą, panie częstują różnymi wyrobami tradycyjnymi, ekologicznymi. I to jest taki właśnie moment, żeby być w takim gremium i też podziękować za te starania.
Nasze koła gospodyń nie zamykają się tylko i wyłącznie w obszarze gotowania, czy też stroików, jak to wybrzmiało tutaj dzisiaj z, ze sceny, tylko działają naprawdę w różnych obszarach prosenioralnych, prorodzinnych i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę fantastycznie, jestem pełna podziwu.
Czym charakteryzuje się ten folklor kaszubski, który dzisiaj Państwo zaprezentowali?
No to jest taki folklor, który jest nasz regionalny, Kaszubszczyzna. Też jako jedyni w Polsce Kaszubi mają swój język. My nie mamy tutaj jako gwarę, tylko jako język i też takimi strojami tutaj, które są nasze tutaj w tych kolorach. Flagę mamy też czarno-żółtą, co jesteśmy też jako miejscowość Ugoszcz rekordzistami Polski w największej fladze, co rekord pobiliśmy w tym roku.
Ich termin troszeczkę dostosowaliśmy, nie ukrywam, z Kongresem Kół Gospodyń, żeby po drodze nas odwiedzili, zaszczycili swoją obecnością. No i teraz jadą do Kamienicy odpocząć, jutro mamy oprawę myszy w Kamienicy, w oprawie kaszubskiej, a później biesiada związkowa i tak będziemy się gościć Kaszubi kontra Górale. Jeszcze planujemy jutro wymianę kapeli i orkiestry, zobaczymy, kto będzie mocniejszy i nie tylko. Także później będą zwiedzać Gorczański Park Narodowy, do Zakopanego się wybierają. No i w niedzielę szczęśliwie powrócą na Kaszuby, a my do Was przyjedziemy.
Panie cały rok czekają na to wydarzenie, jesienią zawsze pytają, kiedy ten kongres będzie, także wpisał się ten kalendarz już, ten kongres na stałe w kalendarz imprez jesiennych, no i mamy nadzieję, że, że w kolejnych latach będziemy dalej organizatorem tego wydarzenia.
Jest to też na pewno możliwość integracji i wymiany doświadczeń.
No tak, spotykamy się tutaj w bardzo dużym gronie, tak jak właśnie pan starosta dzisiaj powiedział, że jest to aż siedemdziesiąt kół, więc jest to dla nas okazja spotkać się z innymi kołami, nie tylko tutaj z naszej gminy Limanowa, tylko z pozostałych gmin, z całego powiatu. Rozmowy przede wszystkim o naszych sprawach, o naszych problemach, czasem nawet o naszych strojach, więc to jest super sprawa, że możemy się spotkać chociaż raz w roku i taką integrację mieć między tymi wszystkimi kołami z naszego powiatu.
Czy czują się panie docenione?
Tak, tak. Bardzo, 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 bardzo
bardzo, jesteśmy, jesteśmy już kilka razy na takich, kongresach, spotkaniach i po prostu bardzo fajnie można też spróbować z innych kół jakichś też nowych dań.
na takich
O.
Smakołyki różne.
Wymieniamy fajne doświadczenia z różnymi gospodyniami właśnie z, z sąsiednich wsi, także wzbogacamy się.
A to, e, to nasze wydarzenie dzisiejsze pokazuje siłę kobiet, bo mamy zdecydowanie więcej pań niż panów.
Tak, oczywiście i w kobietach siła i będziemy działać, będziemy się starać yy, wyciągać to, co najlepsze.
Mamy młodą reprezentantkę koła. Dlaczego pani zdecydowała się na taką działalność?
Jestem w kole dość krótko, dwa lata zaledwie, ale moja mama jest też od wielu, wielu lat i myślę, że spodobało mi się to, że często się spotykają panie, <laughs> integrują i pewnie dlatego też poniekąd.
Dzisiaj to taka wyjątkowa integracja.
Tak, dzisiaj też. Pierwszy raz tutaj oczywiście i <laughs> bardzo się cieszę, że mogę tu być.
Dziękujemy za zaproszenie.
Skąd się wziąłem tutaj? Bo powiedziałem, efekty waszej pracy, tego co wy robicie, mogę zawozić w różne miejsca. Mogę pokazywać to ludziom, e, którzy nie mieli kontaktu z kulturą kulinarną, z tożsamością, z potrawami, które dzisiaj tutaj stoją. Pozwoliłem sobie na moment zabrać trochę tego, tej dobroci, którą przygotowałyście, e, i z ogromną radością powiedzieć, że zawozimy to, co wy robicie, to, co wy pokazujecie, nie tylko w Polsce, ale w świat.
Co panie na dzisiaj przygotowały?
Mię- to są tak, se, pierogi z, z kapustą i z mięsem, pierogi ruskie, pulpeciki wieprzowe w sosie pieczarkowym, steki z cebulką i z pieczarkami, pierogi owocowe z truskawką i pierogi owocowe ser z borówką. Różne rodzaje ciast, ciastek, chlebuś, chlebuś ze smalcem i z ogórkiem.
Takie wyjątkowe wydarzenie, bo panie mogą innym paniom pokazać i dać posmakować to.
Wszystko do... Tak. Tak. I do tego jest jeszcze tak samo, tylko jest do tego, do tej, do tej krupów jeszcze jest taka kapusta z grochem. Groch jest specjalnie sadzony na wsi, taki jest kolorowy. Malutki groch z kapustą taki jest do tego i to jest raśnie danie. A to są właśnie krupy, tak jak dawniej, boczek, śliwki, wszystkiego rodzaju zioła. Przede wszystkim tak jak tu się, my nie używamy magii, tylko używamy koziratki. Jest to zioło, które się używa, jest smak tego. Wszystko jest tradycyjnie tak jak jest na tym.
I widać, że smakuje.
No chyba tak, nie wiem.
Na czym ta działalność polega tak na co dzień?
Uczestniczymy w różnych y, takich świętach. Byliśmy na przykład na, y, na Górze Ćwilin, tam, miał, tam pomagałyśmy podczas mszy. Y, Uczestniczymy w piknikach organizowanych tutaj na terenie naszej, naszej, naszej wioski i naszej gminy.
Jak wiadomo, jak to w kole. Gotujemy, pieczemy, co tylko, żeby y, zaspokoić <laughs> żołądki innych.
Robimy różne stroiki, jak są na przykład święta Bożego Narodzenia dla dzieci, służby maryjnej, żeby sobie mogły sprzedać, żeby potem miały na różne wycieczki, albo na palmy robimy też.
No, pomagamy łącznie, żeby pomóż.
I pomagamy.
Jestem bardzo dumna z tego, że mogę tutaj też dzisiaj być z kołami gospodyń. Bardzo się cieszę z tego, że zostałam zaproszona i że mogę reprezentować naszą gminę w powiecie.
Koło gospodyń specjalizuje się zapewne w czymś regionalnym, związanym z gminą Laskowa.
Tak, specjalizujemy się w śliwce, sadzimy ją od pokoleń i suszymy w własnych suszarniach i przygotowujemy ją tradycyjnie.
Potem wykorzystujemy ją do różnych potraw, takich jak ciasta, pierogi, no i różne, różne rzeczy.
Angażują się panie w różne akcje. Jakie na przykład?
Tak, to prawda, bardzo, bar, bardzo prężnie działa nasze koło. Angażujemy się w różne festyny, które są na, na, w naszej gminie oraz w różne takie sportowe wydarzenia. Teraz bardzo słynne było niedawno u nas wydarzenie Bieg Zdobywców Modyni na Mończyskach. Tam żeśmy troszkę od, od kuchni pomagały w stowarzyszeniu.
Jesteśmy bardzo wdzięczne za zaproszenie powiatowi, za nagrody, które nam wręczyli, bo już mamy nagrodę, jakąś tam upominek. I również chcemy podziękować naszemu panu wójtowi, który zawsze z nami tutaj jest, gdziekolwiek by to była impreza, za zorganizowanie transportu, który no co roku jest nam po- potrzebny, bo wspólnie sobie wyjeżdżamy, wspólnie możemy sobie jakieś doświadczenia, rozmowy przeprowadzić. Nie każde koło osobno, tylko razem jesteśmy. Integracja już od początku się odbywa w podróży, dokładnie tak. I bardzo dziękujemy.
Od początku aż do samego końca.
Tak. I bardzo dziękujemy organizatorom, powiatowi.
Dziękujemy bardzo.
I cieszymy się, że możemy tutaj dzisiaj być.